Siemanko, z tej strony Mats sto dwadzieścia siedem i witam was w trzecim odcinku z naszej serii Minecraft z modami. Dziś, tak jak obiecałem, będziemy budować domek na tej górze. Tak, tutaj zamierzam zbudować ten domek, żeby tak też fajnie wchodził do tej, e, góry. Dokładnie tak. Okej. I żeby się tak jakby wspinał, tak piętrami po ścianie góry. To by było całkiem ładne, naprawdę, mi się podoba. No dobra, to ja teraz zrobię krótkie cięcie i powrócę do was, jak już zbiorę potrzebne materiały. Cześć. Oj. Podczas szukania materiałów na dom znalazłem, y, wioskę. Dokładnie tak. Jestem bardzo zadowolony. Poszukam od razu kowala, może będzie, może nie. Arr. Come on. Musi gdzieś to być. <gasps> Jest kowal, kowal. Zobaczymy, co u niego jest. Okej. Trzy, dwa, jeden. Żartuje ktoś sobie ze mnie? Ale jest jedzenie. Co to są te thorns? Zaraz zobaczymy. O, to te pile of ashes. Co to jest? Czekajcie. A. Pile. Nie, nie ple. Pile. Zobaczmy, co z tego... Węgiel? Naprawdę? I to jest takie słabe. Serio? A to? Jakiś ptak tu nam podszedł. Thorn. Można coś z tego zrobić? O! Możemy zrobić takie bełty. No nie jest źle. Ale trochę mi szkoda, że nie było nic takiego, bo fajniejszego w skrzynce. Chociaż sześć bloków obsydianu nie jest źle. Bo będę musiał zejść do Netheru, żeby zrobić y, super miecz. Zaraz wam pokażę. Pobrałem taką modyfikację. W komentarzu mi napisano, żebym ją pobrał. I zaraz y, wam pokażę ten miecz. Tylko gdzie on jest? Muszę go znaleźć. Mm, o, który to był? Tak, to był ten Purqua Sword.
Jest on... O, dobra. E, tak się kraftuje e, ten miecz. No, płomienną różdżkę to spokojnie się zdobędzie. Obsydian akurat mamy, ale na portal przeznaczymy. Prukła Crystal robi się w ten... Oj, w ten sposób. Z Prukła Shardów e, i diament po środku, więc jest to dość drogie. Już na razie dwa diamenty. Następnie pięć diamentów do jednego, czyli pięć razy, cztery razy cztery, szesnaście, siedemnaście diamentów już nam potrzeb-, potrzeba. E, no i tak się kraftuje Prukła Matter. Tak, też jest strasznie drogie w craftingu. Więc jest to bardzo dobry miecz, bo ma aż sto cztery obrażeń. Więc na jeden, na jedno uderzenie zdejmiemy dużo potężnych mobów. Więc jest to bardzo dobry miecz, ja tak uważam. Okej. Okay. No dobra. To robimy kolejne cięcie i spotkam się z wami już na pewno y, z materiałami. No chyba że zobaczę kolejną wioskę. Okej, witam was po cięciu. To jest to, co zbudowałem. Myślę, że wam się podoba, bo mi się podoba bardzo. Tutaj mamy bloki budowlane. Tak, to są obsydian, deski, czerwony piasek, narzędzia i broń. Takie mam narzędzia i broń. Jedze-, jedzenie. Tutaj mam cenności, no to wbie-, wrzucimy sobie Big Cat Claw, chociaż nie. Tutaj zrób, dajmy dynię. No i to też. A tutaj jest skrzynka na inne rzeczy. No i zbroję, tak. Tak będę wchodził na wyższe piętro swojego domku. Tutaj widać Jack O'Lantern. I na razie tutaj nie ma jeszcze nic zrobionego. I ja bym schodził do tej wioski. Muszę pokonać, już wam pokazuję jaką trasę. To jest właśnie ono. Schodzenie to jeszcze nic, bo mogę w końcu też zeskoczyć do wody. Tak, no, ale wchodzenie to już jest troszkę dłuższe. Dokładnie tak. Sami sobie zobaczcie. Dobra, wskoczyliśmy. I muszę wchodzić. Tak. Do samej góry. Dobra. Teraz y, zobaczymy sobie, co villagerzy mają w ofercie swojej, że tak powiem. Wow.
Mm, dokładnie tak. Zobaczymy, co ch-, co chcą nam dać w zamian za jakieś tam rzeczy. Szmaragd za jeden szmaragd trzy. Boże, za chleb mam dać szmaragd? Naprawdę? Troszkę drogi ten villager. To ten? Ale drogie oferty. szesnaście kurczaków i szmaragd? dziesięć szmaragdów za kompas. Ale oni są głośni. dwadzieścia pszenicy. Ten jest bardzo okej, bardzo okej. Będę musiał mu zostawić jakieś wyjście, żeby mi nie wychodził. Dokładnie tak. O, tak to się zrobi. Dobra. I on będzie mógł tylko tutaj wyjść. Do... O, ten ma za szesnaście tych surowych y, steków, jak dobrze pamiętam. To są chyba właśnie steki. A zobaczmy, co oni. piętnaście. trzy za zapalniczkę, no nie jestem pewien. A ty? jedenaście książek. jedenaście książek, powiadasz. No ciut za drogo. Dobra, teraz wyłazimy. Zobaczmy, może gdzieś jeszcze się skrył jakiś villager. I do niego nie dotarliśmy. Ktoś coś mówił o jedenastu książkach? Trzy, sześć, dziewięć, o, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden. No naprawdę jednej książki zabrakło, żeby dwa szmaragdy od niego wzią- wziąć. Dobra, ale o, tam przecież ja jeszcze mieszkam na razie o tutaj, o, tak, dokładnie tak. I tutaj stąd też mogę sobie zebrać. No to kilka szmaragdów będzie. Dobra. Ym, po, spod-, po handlu, o, trzy szmaragdy. Po handlu z villagerami zamierzam zakończyć odcinek. Tak. Nie budowałem na waszych oczach, bo nie wiem, czy chcecie, czy nie. Więc proszę was bardzo, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym budował przy was, czy bez was. Tak jak to robiłem w dzisiejszym odcinku. Tak. O, wyewoluował. dwadzieścia dziewięć papieru. Dobra. Kurczę. I w sumie to...
I wystarczy zrobić tak. Oj. Okej. No dobra. No to y, musimy uciekać już powoli, żeby pójść spać. No i może przy łóżku już zakończę odcinek. Tak, to będzie rozsądne bardzo. E, dobra. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, e, do lajkowania tego odcinka i proszę Was, napiszcie w komentarzu, czy mam zrobić y, resztę pokoi w moim domku z wami, czy bez was, bo byłby to cały odcinek poświęcony budowaniu, więc do zobaczenia, dzięki za obejrzenie. Następny odcinek może w piątek? Cześć! Oh man! F dziewięć, pa! Dobra.